Tylko zróbcie tak, że jedno koło drugiego. Dawaj, wejdź ty tam, wyjdź, oni ci będą podawać. Dawaj, już robimy.
Dzień dobry, co to za akcja dzisiaj?
A akcja jest wyjazdowa do Dzierżoniowa.
A kto jedzie?
Jedzie ostatnia grupa, rocznik dwa cztery, dwa pięć.
To jest zdolna grupa?
Tak, bardzo. Są talentowane dzieci. No i myślę, że dobrze popracują. Będzie, będzie się to przekładać potem na boisko w meczach mistrzowskich.
Ile tam spędzicie czasu?
E, tydzień czasu.
Gdzie jedziecie? Co robicie?
Jedziemy do, pod, do Dzierżoniowa, pod Jelenią Górę i kibicujemy Piast Gliwice!
Sparingi! Z kim gracie sparingi?
Nie wiem.
Z kim?
Piastem dwa tysiące pięć, bo oni też tu jadą.
Okej, jak się czujecie? Jak się czujecie?
Dobrze.
Dobrze.
Tak? Odpoczniecie trochę od rodziców chyba, tak?
No.
A pan wysyła swoje dziecko na obóz Piasta, tak?
Tak.
I jak się pan czuje? Odpocznie pan trochę od niego?
No nareszcie bez dzieci w domu to wiadomo, nie? Spokój i cisza.
A tak, tak naprawdę to cieszymy się chyba, tak? Że mogą...
oczywiście, oczywiście.
Co to jest za obóz w ogóle?
To jest obóz, który jest organizowany przez Piasta co rok. Yy, moje dziecko już od czterech lat jeździ na ten obóz, także jesteśmy bardzo zadowoleni z opieki trenera i w ogóle z tego, co tam robią za postępy. Na to.
To jak to jest? Gdy nie ma dzieci w domu, to wtedy co?
No, impreza jest. <laughs> Oczywiście.
A jak długo trenuje pani syn? Jak się nazywa?
Jak długo? Jak długo trenuje?
sześć lat, siedem.
sześć lat, siedem. I państwo oczywiście są kibicami Piasta.
Oczywiście, na każdym meczu jesteśmy.
I macie nadzieję, że państwa syn kiedyś będzie grał w tym stadionie?
Jesteśmy pewni.
Czy na razie to jest taka...
No nie ma nic lepszego niż wyjazd w barwach swojego klubu, który się prezentuje na taki wyjazd. To jest coś najlepszego.
I jakie masz, jakie masz postanowienia przed tym obozem?
No nie patrz na mnie.
No na pewno, żeby dużo pić, bo mama tak mówi.
Ale wody?
Wody?
Tak, wody i, i żeby no dobrze trenować.
No na pewno nowe doświadczenia, e, nowe umiejętności, tak.
Razem spędzają czas, y, integrują się. No i przede wszystkim nie to, że siedzą na tych telefonach, komputerach, także to jest najważniejsze.
To co chłopaki, kiedy wy pojedziecie tym autobusem?
Dobry dzień. Kiedyś jutro. Nie no, za niedługo.
Trzymam kciuki.